27 kwietnia, czyli bardzo niedawno, mieliśmy w sanatorium w Gołdapi spotkanie z panem dyrektorem Włodzimierzem Śliwińskim z Ministerstwa Zdrowia. Jest to człowiek, bez którego żadna ustawa, żadna decyzja w Ministerstwie Zdrowia dotycząca uzdrowiska nie ma prawa wyjść. Jest to taki guru uzdrowiskowy w Ministerstwie Zdrowia od zawsze. Zaprosiliśmy go, ponieważ weszła w życie, znaczy 22 czerwca wchodzi w życie nowa, znowelizowana, przepraszam, ustawa uzdrowiskowa, która narzuca pewne rygory. Zaproponowaliśmy panu dyrektorowi współpracę w zmianie statutu, a przede wszystkim w zmianie granic stref uzdrowiskowych. Po dłuższej rozmowie pan dyrektor wyraził zainteresowanie naszym pomysłem. Kierunek byłby taki, że generalnie powierzchnia objęta strefą C byłaby zmniejszona, dzięki czemu specjalna strefa ekonomiczna by została wyłączona z tej strefy C, bo nawet w strefie C w tej nowelizacji są bardzo duże obostrzenia, na przykład nie można rozbudowywać zakładów. Wydaje mi się, że nie będzie to takie skomplikowane, jak się baliśmy i w tym roku taką zmianę granic stref przeprowadzimy. Także pogodzimy jakoś tam wodę z ogniem, czyli wymogi uzdrowiskowe ze zdrowym rozsądkiem. Prace koncepcyjne nad tym rozpoczną się w maju. Jesteśmy przed spotkaniem z potencjalnym wykonawcą tych zmian.